W dzisiejszym odcinku opowiem bardziej o tym, co się dzieje teraz i czy już trzeba wyskakiwać, dlaczego ta pompa, a także o paru tutaj newsach, głównie pokazujących, że już jest wszystko napięte jak plandeka na żuku i Tron ma swoje właśnie Oracles, już dawno dawałem właśnie, ale nie widać tego po reakcji. Zobaczymy, czy Tron teraz coś będzie dawał, bo Tron przygotowuje coś takiego jak Uniswap, więc no zobaczymy. Z wieści wszystko się pompuje, więc zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto, zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna. Dzisiaj nagrałem filmik na OKX, zaraz go dam, może przed lub po tym wiadomościami, więc zaczynamy. Zobaczcie, tutaj dałem Dusk przed chwilą, Dusk będzie miał staking na Binance i już się wyłamuje, to jest na Telegramie. Dam tylko jeszcze dwa oczka. O. I już zaczynamy tutaj. W tej chwili ustawię sobie tutaj tylko zegareczek na właśnie na zegarek i będę teraz patrzył, żeby analizy nie przekroczyły 10 minut. Wtedy będzie taki spójny 20-25 minut. Więc ten Dusk teraz atakuje tutaj, ale popatrzmy sobie, co się tutaj działo. Weźmy sobie na widok tygodniowy, bo innego tutaj sobie nie wyobrażam. No i dobra, zrobimy taki Dusk, zaczyna startować tutaj, ok, ale ma mało energii, ale spójrzmy sobie na band. Proszę bardzo, BOOM! Powiem to jeszcze raz, BOOM! I tyle. Ja mniej więcej wyszedłem gdzieś w dwóch traszach, mniej więcej w tej trasie i gdzieś tutaj, ok? Ale band idzie cały czas do góry. Pamiętajcie, nie gońcie tych świecy, takie wzrosty są nieproporcjonalne. To jest tygodniowe, zobaczymy, co tam na miesięczniówce on posiada. W ogóle posiada miesięczniówkę? Jest sama szpica, więc to mi się wydaje, że wspólnego z tym, że Trump przedłużył tutaj, dał właśnie ten executive order na to, że będzie dawał $400 cały czas dla tych ludzi, którzy są bezrobotni poprzez tego wirusa, ok? Więc no tutaj właśnie mówią, że $400 może wcisnąć sobie w dupę, że 6 stów było ledwo można przeżyć, to jest joke i tam bla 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 bla, bla, Cobra Food i w ogóle. Ale o to chodzi, że właśnie ten order mógł napełnić to, że ludzie ładują kasę właśnie w krypto. No i potem będzie jakiś pewnie wielki dump, bo ktoś będzie musiał po prostu zarobić, to tak to nie dzieje się cały czas, ale no non-stop ja czekam tutaj, właśnie band gdzieś spadnie do granic 80, może 90 i sobie odkupię mojego banda, całkiem nieźle. Co tu mamy jeszcze? Ethereum też na tygodniówce, zobaczcie, wzrasta. Ethereum dochodzi do tego momentu 400.
Która akurat jesteśmy na BTC, więc przejdźmy sobie tutaj na. A jeszcze pokażmy tutaj RLC. RLC tak samo wybuchło, tu był ten spadek i energia na tygodniówce się nabija. Na dniówce zaczyna spadać i ja tutaj dawałem setupy. O, proszę bardzo. Wyłamanie tego tutaj tej formacji, mówiłem, ciach, poszło do góry, retest, kupno breakout, ciach, retest i do góry, i do góry. Czyli na tym setupie od RLC łącznie można było 35% przytulić. Na bandzie to już jest chyba 200 czy tam 300%, ja chyba 400% zarobiłem. White. Tu mówiłem kupno breakoutów, w tej chwili na White się szykuje. Proszę bardzo, bardzo dobra tutaj formacja. O, proszę bardzo. Dobry. Tutaj będzie trzeba też kupić ten breakout tego wszystkiego mniej więcej na tym poziomie, czyli 305. Kupno breakout 305. To jest chyba szylowane przez tam kogoś też z polskiego YouTube'a, już nie pamiętam. White BTC, jedna godzina, ciach, dobra. Co tutaj jeszcze? VET. VET też wystrzelił w górę, tu mówiłem 172 i też można było, wszędzie można było zarobić, no po prostu wszędzie można było zarobić, wystarczyło tylko trzymać cokolwiek z tych setupów, a jak ktoś nie wszedł, to tylko na setup po prostu się nastawić. No i Zilliqa, którą podałem Wam tutaj, mówiłem, że będzie breakout, będzie mały retest i ciach, Zilliqa dała 23%. Cel jeszcze nie wykonany, więc spokojnie. Wszystko jest do góry. Na przykład Tezos, którego mówiłem, że będzie z tej formacji się poruszał, a potem wystrzeli. Ciach, proszę bardzo. Tezos tu wyszedł, wyłamanie, breakout tej formacji. Zaraz zobaczymy na godzinówce. Breakout tej formacji. Ciach, do góry poszedł, proszę bardzo. Ile? 17%. Cel to ponad 4 dolary, chyba ponad 5, tak? Zaraz zobaczymy, jaki to jest dokładnie ten cel tej formacji. Ponad 5, więc no, w tej chwili pierwsze wybicie. Na tygodniówce mamy dużo energii, więc w tej chwili, żeby wejść w Tezosa, trzeba by było tutaj właśnie kupić breakout tej małej tutaj formacji. I tutaj można by było coś zorganizować. O, dzisiaj była ładna pogoda, dlatego tak za bardzo się... No tutaj nie wiem, co tu się utworzy, czy utworzy się trójkąt, czy utworzy się po prostu kanał. W każdym razie breakout tej tutaj trend linii trzeba będzie kupić. Jeszcze tutaj dam o XTZ USD.
15 minut. O, proszę bardzo. I przejdźmy sobie tutaj do Bitcoina, bo tutaj jest bardzo ciekawe. Więc Bitcoin. To jest 5-minutówka, spokojnie. Bitcoin, zobaczcie. Raz, dwa i być może to był ten trzeci wick. Mamy tutaj w tej chwili ładnie cykl przekręcony, więc Bitcoin będzie prawdopodobnie teraz szedł do góry. Tutaj tę trendlinię by przełamał. I w tej chwili target tego to będzie właśnie coś około 12, właśnie tutaj będzie drugie podejście do tego 12 300. Więc Bitcoin ma trochę mocy. Ma mocy tutaj i ma moc też tutaj na dniówce rośnie, więc może być taki shift w tej chwili. Zobaczcie, wszystkie alty poszły do góry, ale jak Bitcoin zacznie iść do góry, to ludzie zaczną sprzedawać alty, żeby ładować Bitcoina i wtedy będzie można odkupować wszystkie właśnie te rzeczy. Także ja bym tutaj nie panikował. Jeszcze Bitcoin Dominance jest w bardzo dobrym układzie na godzinówce, dużo mocy. Co prawda na dniówce, no ma jeszcze moc, na czwórce już nie, ale może tutaj coś pokazać. O, no i będziemy czekać. O, tutaj był rejected i zobaczymy teraz, czy ten kanał nie zejdzie nam niżej, czy się wyłamie. Ok, nie ma sensu tutaj patrzeć teraz. Jeżeli niżej ta dominacja spadnie, zobaczcie, jak spadła tutaj właśnie do tego poziomu, co mówiłem, że jak będzie spadała do 62, teraz spadła się troszeczkę poniżej, do 60 i poniżej 62, więc mówiłem, że te alty pójdą do góry i alty po prostu wystrzeliły do góry. Dobra. Jeśli chodzi o tutaj mamy o futuresy, to zobaczcie, futuresy nadal odbijają się od tego kanału. I ciekaw jestem właśnie, że jak będzie, może to być krótka świeca tutaj, właśnie żeby dotknąć tego gapu, ale może wyłamiemy się dołem, wtedy właśnie te alty mogłyby jeszcze mieć troszeczkę powera, bo jak Bitcoin by spadał do dołu i z dominacją do dołu, no to wtedy byłoby całkiem dobrze. Inny moment będzie taki, że jeżeli alty i BTC zostaną zagrożone przez jakiś duży spadek, nie wiem, może być jakiś super spadek jakiejś giełdy, może to, co mówi właśnie ten graf, nie wiem pojęcia, ale ja bym do tego podchodził takim trochę sceptycyzmem, to one pójdą do dołu oba, alty i to, natomiast będą wypłaty do USDT lub innego stablecoina. Wtedy obie idą do dołu. Zwykle to jest tak, że jak alty idą do dołu, BTC idzie do góry. Alty idą do góry, BTC idzie do dołu. Dlatego, że dominacja, pamiętajcie, jest jak te jabłko. Okay? Jeżeli Bitcoin ma tyle dominacji, okay, a tu są alty, to jeżeli ta dominacja będzie już tylko tyle, to alty wtedy wezmą więcej, ok? Wtedy będzie więcej tej dominacji, a tutaj więcej tej, więc automatycznie wtedy cała kasa idzie na alty, a tutaj cała kasa idzie na BTC. Dlatego tak łatwo to wytłumaczyć. No i dobrze, tutaj mamy, no nie wiem, bardzo dużo różnych innych jeszcze setupów.
Powiedzmy ten DOC też cały czas do góry tu idzie w tym kanale, też mówiłem, się odbija. No w tej chwili no jeszcze ma trochę mocy, w tygodniówce tak samo, jeszcze może coś tutaj popnąć. Tu w tej chwili zbliża mu się jeszcze jedna formacja, więc może jeszcze coś tutaj wystrzeli. COTI, zobaczcie, COTI 500, COTI 500, boom. Proszę bardzo. I tutaj jeszcze parę razy dałem coś takiego, że A N, A N, Anchor. Proszę bardzo. Anchor. Mówiłem śpiący gigant, tak? Mówiłem to mniej więcej, nie wiem, tutaj chyba 6 czy 8 i proszę bardzo. Ciach, 60%. Boom! Tak to się mówi. Boom! Tak to powiem. <laughs> SPX. Wszyscy ci, co mieli twarde zęby, przytrzymali torby, mają teraz te torby z nawiązką. SPX dodaje, chyba mi się dodaje, mówię, że to będzie dodawał albo Kawę, albo Binance Coin, BNB, do swojego tutaj właśnie repertuaru, więc może to być też duży właśnie news. No i teraz pokażmy sobie tutaj na przykład taki DOS. Zobaczcie, DOS jest w konsolidacji w tej chwili, więc DOS już urósł od tego momentu, którego tutaj dawałem. Urósł, gdzie jest tutaj, no nie mam, nie widzę tutaj mojej tej miarki. Nie widzę tutaj, no niestety nie mogę tu zmierzyć, nie mam tutaj miarki, to jest takie trochę dziwne. Może to tutaj jest? Nie, tutaj też nie, też nie, też nie. Zoom in magnetic mode. No nie, nie będę marnował. No urósł od 9 do no prawie 40, no prawie 4 razy urósł, ok. Dia, którą tu dawałem, też od 2,46 to tutaj mniej więcej było, poleciała na 3 coś. No i teraz jak zajmujemy się tutaj właśnie tą grupą na Telegramie, mamy właśnie atak gemsów i tutaj właśnie dużo ludzi teraz podaje, zmienimy trochę tego format i podaje właśnie gemsy, jak właśnie używać MetaMask, znaczy jak na Uniswapie tutaj tradować i w ogóle tutaj robić. Więc ja powiem wam tylko tyle, że wsadziłem 0,8 Ethereum w VSN i na początku miałem pierw 0,8 Ethereum wsadziłem w DIE, gdzie miałem 120 sztuk. Potem zamieniłem na VSN i teraz mogę mieć 331 sztuk tego. Więc zobaczcie, jaki to jest boom! Boom! Ok? Także w tyle to jeśli o to chodzi. I jak sobie tutaj popatrzymy, jeszcze mam ile, już przekroczyłem ten czas, ale newsów mam dzisiaj niedużo, bo chciałem właśnie Wam pokazać o to, co się dzieje, jeśli chodzi o FOMO. Więc zobaczcie, mamy tego banda tutaj, ok, który cały czas idzie jeszcze do góry, idzie do góry, przebija się, idzie do góry, tutaj dałem taki setup i on znowu do góry wychodzi na 5-minutówce, retest i znowu do góry. Więc no ja tak, no za bardzo już mnie to nie rusza tutaj, wszelkie różne tutaj obiekcje już poszły, ale na bandzie, zobaczcie, ten band Idzie non-stop do góry. On musi mieć jakiś retest. Musi mieć jakiś retest, ok? Tutaj ze swojego topu do dołu oddał 50% i poszedł do góry. Więc w tej chwili jak odda swoje 50% od tego poziomu, no powiedzmy od 30, będzie 50%, to zejdzie gdzieś na 65-70 tysięcy. I ja na takim poziomie liczę, że właśnie coś tu będzie. On nie może rosnąć cały czas. To jest... Pamiętajcie, że ktoś powie, dlaczego nie może rosnąć? Pamiętajcie, że cena... Ok, zaraz zobaczymy sobie tutaj wolumen, ok. Momencik. Wolumen na dniówce. O. Zobaczcie, wolumen maleje. Widzicie, wolumen maleje. To jest tak jak właśnie z kupowaniem mieszkań, ok? Było podane w 2018 roku, że już jest coraz więcej w 2019, coraz więcej kredytów na wyższą cenę, ale w mniejszej ilości, czyli tak samo tutaj, zobaczcie. Coraz większa cena, coraz mniej wolumenu, czyli w końcu ktoś tutaj zgodzi się za to zapłacić i potem nie będzie długo nikogo kupujących i w dół. I tak samo będzie z mieszkaniami. Było dużo kredytów, dużo, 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 ale już coraz mniej osób decydowało się na coraz te piki, aż potem cena się zatrzyma. Nie ma kredytów, tak jak teraz ludzie nie dostają tych kredytów, nie mogą. Chociaż mogliby, to by zastawili, nie wiem, psa w budzie, ale no nie da rady. I ta cena będzie teraz spadała. Tylko że to się dzieje o wiele wolniej, o wiele wolniej. Rynek nieruchomości pracuje wolniej, rynek krypto nigdy nie śpi, rynek krypto jest cały czas. Także zobaczcie, to po prostu nie staje, nie staje nigdy. Nie wiem, kolejną porcją jest na przykład, no tutaj kiepskie kawa. Zobaczcie, kawa poszła all time high, no i nie ma tutaj wzrostu wolumenu jakiegoś. Widzicie, jest tutaj, tutaj wzrasta wolumen, o w tym miejscu, ale no nie wiem, czy nie zabraknie pary. Ile mamy tutaj? Już no jeszcze trochę jest tej mocy, no nie powiem, także no jeszcze może kawa pójdzie jeszcze bardziej do góry. To kawa tutaj jeszcze ma coś do powiedzenia, ale już to jest tylko tak jest wszystko przegrzane, że raczej będzie zwracało się w stronę właśnie Bitcoina. Tutaj też spadał wolumen, też do góry wolumen. Też wszystko się pompuje. Lisk też przypompował. Mamy, co tu jeszcze, gdzie jest nasze Chainlink? Link. Mam tutaj link, zobaczcie, link, boom, do góry. Link cały czas wolumen wysoki. Zobaczcie, tygodniówka. Link non-stop, to jest paraboliczny wzrost. To może być już ten blow off top. Zobaczcie, baza, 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 ciuch, do góry. Ok? To już może być ten paraboliczny top. Zobaczcie, to już jest nawet nie da tego zakręcenia zrobić. Jakbym postawił sobie trend linię, to patrzcie, od początku Potem już tutaj nam się zakrzywiała, a teraz już pionowo. Ok? No, nic nie rośnie w takim tempie. Nic nie rośnie w takim tempie. Dobrze, przejdźmy sobie, zobaczcie. Fear and Greed Index 79, tak jakbyśmy jechali na Kawasaki Ninja i już wjeżdżamy na czerwone obroty. Już niedługo, pamiętajcie, Extreme Greed w ostatnim tygodniu był 80, za długo, niedługo dogonimy. Już pamiętajcie, że niedługo komputer odłączy dopływ paliwa i wtedy będzie bu, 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 zobaczcie tutaj, co się dzieje. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Toż tu po prostu jest po prostu megamania. Nie wiem, tak jak kiedyś było w Unreal Tournament. Multi-kill. Mapa, zobaczcie, wszystkie te, co to sio, wszystkie te tutaj duże firmy do dołu, a są te mniejsze spółki, czyli to jest sygnał, że te firmy są być może przewartościowane. Przewartościowane. Sprzedają ludzie te akcje, a ładują się w te mniejsze, bo jest większy. Czyli tak samo jak mamy BTC, ok, i wchodzimy w alt, ok, i w alty, bo tu jest dużo, więc jak zobaczymy znowu te spadki tutaj, to powinniśmy zobaczyć te tutaj takie. Zobaczymy, czy tak samo będzie to działało, ok. Zobaczcie, prezydent Trump właśnie mówił o tym właśnie dodatku, czyli jest to jasny sygnał dla tych, co nie pracują, że no będzie ta flota cały czas. Tylko pytanie, jak to będzie działało. Nie jest warte papieru, na którym jest drukowany. Także no, ludzie widzą to, że to ucieka, więc ludzie uciekają z tego wszystkiego do złota, srebra. Ten order został podpisany w sobotę. Zobaczymy, czy złoto i srebro teraz nie wystrzelą jeszcze w górę, mimo iż już jest zero tej mocy, ale czy nie wystrzelą w górę, bo ludzie będą mieć kasę, żeby ładować, żeby uciekać, bo ludzie uciekają. Pamiętajcie, było takie powiedzenie kiedyś, cash is the king, pamiętacie? Teraz jest cash is trash. Najbogatsi uciekają z dolara, bo dolar ma być zbanowany, na inne złoto, srebro, krypto. ZSK. No, całkiem niezły polski tutaj rytm. Tron. Uniswap, czyli on chce po prostu wprowadzić właśnie DeFi do Trona. Więc jeszcze tylko zobaczymy sobie na koniec, jak stoi TRX. TRX tutaj. No i Tron nie za bardzo tutaj zareagował. No, niewiele się tutaj dzieje, to jest godzinówka, więc niewiele się tutaj dzieje. Jeszcze zobaczymy Trona do USD. Nie wiem, czy mam tutaj Trona TRX USD. O, zaraz zobaczymy. No i Tron do USD też nie bardzo. Cały czas idzie do góry tutaj z tych centa do 2 centów, ale nie widać tu jakiegoś, nie wiem, jakiegoś masywnego tutaj momentu. Co prawda ma dużo energii, ale na czwórce no nie ma tego fragmentu. Dopiero aż wyjdziemy powyżej 2 centy coś. Więc tyle, jeśli chodzi o właśnie te rzeczy. Jeszcze raz przypominam, że macie Telegram do wyboru. Dużo różnych wiadomości. Ja daję setupy tutaj na powiadomieniach. Mamy właśnie tutaj w szybki, w tym, tu mamy właśnie na kanalach, na kanale tutaj W tym, na YouTube. Jeżeli wejdziecie właśnie na mój kanał, proszę bardzo, to tutaj w zakładce playlisty mamy tutaj giełdę OKX i tutaj możemy tradować w Paperze. Dzisiaj właśnie zaploaduję odcinek, jak tradować normalnie, używając normalnej, zdeponować pieniądze i w ogóle, ale tak samo działa to na paper trading, więc możecie sobie to obejrzeć i macie tym samym, no macie tym samym zajebiście, bo macie Telegram, gdzie informacje, potem macie kanał tutaj Szybki Start, gdzie macie szkolenia i macie OKX, że macie wtedy gdzie potradować. Pierw za darmo, bo macie sztuczne konto paper trading. Ja to pokazałem w pierwszym filmiku tutaj właśnie, gdzie to jest. I macie próbę zero ryzyka. I teraz zobaczcie sobie, ilu ludzi na przykład wierzy w te różne, ostatnio, nie wiem, gdzieś tam było napisane, że wpływ wirusa na wypadanie włosów, że wirus ma wypadanie na włosów. Ludzie. Ostatnio też jeszcze kolega leciał gdzieś i słyszał, że jeżeli macie objawy, że zmęczenie i coś, to też jest wirus. Oni teraz już przypinają wszystko tego wirusa. I wiecie, ile ludzi w to wierzy? To są ludzie, którzy po prostu tylko pracują. Są to super nowocześni niewolnicy bez własnej jakiejś inicjatywy. Co państwo powie, to się robi. Co robi, to się... To są inżynierowie, to są mądrzy ludzie, a co dopiero ludzie bez wykształcenia. Wszystko łykają, więc musicie się oddzielić od tego stada i musicie coś zacząć robić, bo nie wiem, no co będzie, jak wyłączą ten kanał. No wtedy... No nie wiem, jak sobie na przykład będziecie radzić, bo ciężko jest zebrać wszystkie te informacje w jednym toku, więc musicie sobie radzić jak najlepiej, bo jeżeli sami otworzycie oczy, zobaczycie, co się dzieje, to już nie będzie nikt wam potrzebny. Musicie nauczyć się łapać te ryby, a nie cały czas, że na kanale ja będę was karmił tymi rybami, rozumiecie? Bo to już zachodzi coraz więcej. Już niedługo będzie tak, że wprowadzą, że nie wiem, wychowanie jakieś tam wpływa poprzez wirusa na coś tam. Ten wirus będzie podpięty pod wszystko. Jak będziesz się nie mógł wysrać, to tak samo wyjdzie na to, że masz wirusa, bo nie możesz się wysrać. Albo jak nie wiem, no nie mam pojęcia jeszcze jakie inne rzeczy. Wkrótce dojdzie do tego, że jak samochód diesla nie bierze, to też będzie miał wirusa. Także no, żegnam się z wami. Odcineczek dzisiaj całkiem w sprytnym czasie. I to tyle. Na razie i ja teraz zajmuję się uploadami. Mam nadzieję, że jutro pospadają te alty i będzie można wejść wtedy w niezłe różne inne rzeczy.